Rozdział dwunasty. Kogo rozumieć należy w osobie tych, co upominają się u Boga o spełnienie przyrzeczeń, o których w psalmie mówi się: Gdzież są, Panie, miłosierdzia Twoje starożytne? I tak dalej. Dalsze słowa psalmu tego są te: Gdzie są, Panie, miłosierdzia Twoje starożytne, któreś zaprzysiągł Dawidowi w prawdzie Twej. Wspomnij, Panie, na zelżywość sług Twoich, którą zadzierżał w zanadrzu moim wielu narodów, którą urągali nieprzyjaciele Twoi, Panie, którą urągali odmiennie pomazańca Twego. Czy te słowa wypowiedziane są w imieniu tamtych Izraelitów, którzy pragnęli otrzymać to, co Dawidowi, Dawidowi obiecane w nich było, czy raczej w imieniu chrześcijan, którzy nie z ciała, lecz z ducha są Izraelitami? Słusznie tu zapytać się godzi. Bo te słowa wypowiedziane i spisane były za czasów Etana, od którego imienia psalm ten nagłówek otrzymał, a były to też razem czasy Dawida. Nie byłoby więc powiedziane, gdzież są, Panie, miłosierdzia Twoje starożytne, któreś zaprzysiągł Dawidowi w prawdzie Twej. Gdyby proroctwo nie mówiło w imieniu tych, którzy znacznie później być mieli, dla których tamten czas był starożytny, kiedy królowi Dawidowi przykazane były te rzeczy. Natomiast można zrozumieć, że wielu spośród narodów pogańskich, prześladując chrześcijan, lżyło ich wytykaniem im męki Chrystusowej, którą Pismo odmienieniem nazywa, gdyż umierając stał się nieśmiertelnym. Można i tak rozumieć, że odmienienie Chrystusa jest zelżywym wytykaniem dla Żydów, jako że ten, co miał być ich, stał się pogan. I do dziś wytykają im to te liczne narody, co weń przez Nowy Testament uwierzyły, gdy oni w Starym pozostali. Stąd by powiedzieć można: wspomnij, Panie, na zelżywość sług Twoich, bo nie przez zapomnienie Twoje o nich, ale raczej przez miłosierdzie Pańskie nad nimi i oni też po tej zelżywości uwierzyć kiedyś mają. Wszakże tamto tłumaczenie pierwsze wydaje mi się stosowniejsze, albowiem do nieprzyjaciół Chrystusowych, którym się wyrzuca, że ich opuścił Chrystus, przechodząc do pogan, nie będą się dobrze stosować te słowa: pomnij, Panie, na zelżywość sług Twoich, bo przecież takich Żydów nie można nazywać sługami Bożymi.
Natomiast odpowiednie będą te słowa w ustach tych, co poniósłszy dla imienia Chrystusowego ciężkie, a upokarzające męki prześladowań, wspominać mogli, że nasieniu Dawidowemu górne królestwo przyrzeczone było i jako owo nasienie z upragnieniem mówić mogli nie jako słowa rozpaczy, lecz jako słowa prośby, szukania i kołatania. Gdzież są miłosierdzia Twoje starożytne, Panie, któreś zaprzysiągł Dawidowi w prawdzie Twojej wspomnij, Panie, na zelżywość sług Twoich, któromem zdzierżał w zanadrzu moim wielu narodów, czyli w głębi swej cierpliwie zniosłem, którą urągali nieprzyjaciele Twoi, Panie, którą urągali odmienienie pomazańca Twojego, rozumiejąc nie tyle odmienienie, ile zniszczenie. Cóż zaś znaczy, pomnij, Panie, jeśli nie to, byś się zmiłował i byś mi za cierpliwie poniesione poniżenie moje oddał owo wyniesienie, któreś zaprzysiągł Dawidowi w prawdzie Twej. Jeśli zaś te słowa do Żydów odniesiemy, to w takich słowach mogliby się odzywać ci słudzy Boży, którzy po zdobyciu Jerozolimy Ziemskiej, zanim się Jezus Chrystus jako człowiek narodził, uprowadzeni zostali do niewoli i zrozumieli wtedy odmienienie pomazańca, mianowicie w ten sposób, że nie należy odeń oczekiwać doczesnego i cielesnego szczęścia, co zabłysło na krótkie lata panowania Salomonowego, ale jedynie szczęścia niebieskiego i duchowego. Nie wiedząc o nim, pogaństwo ówczesne, gdy pastwiło się nad ludem Bożym i urągało mu, że wpadł w niewolę. Nieco innego wytykało mu jeno odmienienie pomazańca, a czynili to poganie bezwiednie względem wiedzących. Dlatego i zakończenie psalmu: błogosławieństwo Pana na wieki, niech się stanie, niech się stanie, można śmiało odnieść do całego ludu Bożego należącego do Jerozolimy Niebieskiej, czy to w tych jego członkach, co w Starym Testamencie ukryci byli przed objawieniem Nowego, czy też w tych, których już po objawieniu Nowego Testamentu widzimy jawnie należących do Chrystusa, albowiem błogosławieństwa Pańskiego w nasieniu Dawidowym szukać należy nie w pewnym tylko okresie czasu, jak na przykład, gdy się okazało za dni Salomona, lecz na wieki. Ta całkowita nadzieja zaznacza się w tym błogosławieństwie słowami: niech się stanie, niech się stanie. Powtórzenie właśnie tego zdania jest potwierdzeniem nadziei. Tak też Dawid rozumie te rzeczy, gdy mówi w drugiej księdze królewskiej, od której odeszliśmy do roztrząsania tego psalmu.
I mówisz o domie sługi Twego na czas daleki. Tak samo nieco dalej. Teraz zacznij i błogosław dom sługi Twego aż na wieki. I tak dalej. Gdyż wtedy miał mu się narodzić syn, od którego ród jego miał iść do Chrystusa, a przez tegoż dom jego na wieki miał trwać, będąc już zarazem i domem boskim. Domem Dawida, bo z rodu Dawidowego, ale ten sam dom i domem boskim, bo świątynią Boga, uczynioną z ludzi, nie z kamieni, świątynią, w której na wieki miał mieszkać lud z Bogiem i w Bogu swoim, i Bóg z ludem i w ludzie swoim. I to tak, aby Bóg był napełniającym swój lud, a lud pełen Boga swego, gdy Bóg będzie wszystkim we wszystkich, będzie nagrodą w pokoju, a męstwem w wojnie. Przetoż, gdy naprzód są słowa Natana i zwiastuje ci Pan, iż dom zbudujesz mu, później są słowa Dawidowe, ponieważ Ty, Panie, Wszechmogący Boże Izraelów, objawiłeś ucho sługi Twego, mówiąc, dom zbuduję Tobie. Ten dom i my budujemy, żyjąc dobrze i Bóg wspierając nas do życia dobrego. Bo jeśli Pan nie zbuduje domu, próżno pracowali, którzy go budują. A kiedy nadejdzie ostateczne poświęcenie domu tego, stanie się to, co Bóg tutaj przez Natana powiedział. I postanowię miejsce ludowi mojemu Izrael i zaszczepię go i będzie zamieszkiwał osobno, a nie poruszy się więcej i nie przyda syn nieprawości trapić go, jako od początku, ode dni, w którychem postanowił sędzie nad ludem moim izraelskim.